Jak to ktoś kiedyś powiedział, w piździe, dupie, kutas chrupie, co się dzieje w tej chałupie? W mordę brać lubię, oj lubię, w dupę brać na pewno polubię. Wakacje kurwa na Kubie, nasza ekipa jest zebrana, złoto sobie kupię. Okoliczny dom splądruję, lubię wsadzać grube chuje. Życie mi w twarz czasem pluje, każdy się o mój styl życia pruje. Nikt mi mego szczęścia nie popsuje, nikt mi już życia nie zepsuje. Gdyż ja tutaj króluję, to ja w swoim życiu góruję, to ja swoje życie kreuję, ja swoje widoki maluję. Ten czas moje szczęście buduje, nic tego za chuj nie zrujnuje. Ciekawe, co jeszcze los mi podaruje, czy złe wspomnienia w końcu mi daruje, daruje. Ja nawet siebie ofiaruję, żeby nie kończyło się szczęście moje. Trzeba szanować życie swoje, to jest twoje, a to moje. Przyszłość jest jak nieodkryte opowieści zwoje, pewnie zaś sobie coś uroję. Ja nigdy nie baluję, niestety nigdy nie jest tak jak w umowie. Nikt nie przeczy własnej mowie, ja czasem nie wiem, co robię. Nikt nie przewiduje, co ja zrobię. Każdemu dupę czasem obrobię. Gotowa jestem na kolejne z życiem boje. Innych ból ciągle koję, każdy się zachowuje jak w zmowie, ale się tym nie przejmuję, bo nikt mnie nie porównuje. Nawet gdy w czymś komuś nie dorównuję, ale ja się nie załamuję, ja przynajmniej nikogo nie okłamuję. Nie okłamuję, nie okłamuję. Na wyżyny swoim talentem wzlatuję, nigdy na pomoc rękami nie wymachuję, zawsze na zło reaguję, po to właściwie egzystuję, na bezużytecznych informacjach nie wybazuję, nikomu nigdy nie rozkazuję, swą prawdziwą twarz zawsze pokazuję, tę łaskę każdemu dobremu okazuję, również swój autyzm wykazuję, piękne sztuki zawsze oklaskuję, traumy z dzieciństwa w niepamięci zatrzaskuję, nigdy nikogo nie obgaduję, bardzo często się rozgaduję. Szczęście i wiara to moje napoje, jak nie potrafię, nie zgaduję, na niczyją twarz nie pluję, moje myśli są jak niczyje, może kiedyś je poczuję, każdego kłamstwa nigdy nie wygajduję, nawet najmniejszą obelgę odczuję, odczuję, odczuję.